Siemanko, witamy po zimowej przerwie. Jak widać, w końcu pogoda w miarę dopisuje, więc możemy się zabrać za naprawy, tuningi naszych gruzów. Jak widzicie, tam piąteczka wyjeżdża, zwalnia miejsce na kanał. I dziś zajmiemy się najprawdopodobniej wymianą przegubu wewnętrznego w naszym gruzie Golfie 4. Dobra, to tak, po wstępnej diagnozie zlokalizowaliśmy minimalny luz na przegubie wewnętrznym, dlatego bierzemy się za wymianę tego przegubu. Jakie były objawy? Objawy były, że auto co jakiś czas pukało. Pukało, było to czuć na podłodze. Na początku myśleliśmy, że to maglownica, drążki stabilizatora, ale wszystko jest sztywne, więc sprawdzamy, czy to właśnie nie jest przegub. Więc co, będziemy tutaj najpierw odkręcać tą dużą śrubę z półośki na klucz wielokątny. No i to zaraz pokażemy co jak. No, śrubę mamy odkręconą, sprzęt Parkside'a 30 wielokątny. Teraz bierzemy się za luzowanie tych śrub na tym przegubie wewnętrznym tam. To jest tam spline numer chyba 8. Dobra, jak widzicie, tutaj śruby już mamy odkręcone, półoś już tu mamy luźną. Teraz weźmiemy się za odkręcenie tutaj dolnego mocowania amortyzatora, żeby uwolnić tą półoś. A czemu dolne mocowanie? No, żeby potem zbieżności nie trzeba było ustawiać drugi raz. No bo można to zarówno dobrze zrobić tutaj, odkręcając te trzy śruby z dołu. No ale to wtedy wypadałoby zrobić zbieżność od razu. Dobra, półośkę mamy już uwolnioną. Bierzemy ją na stół i patrzymy, co tu z tymi przegubami jest nie tak. No, nie wiem, czy taki luz powinien tu być.
Tu nie ma nic. Tu jest zajebiście.
Tak więc, no co, weźmiemy się za
Za wewnętrzny przegub.
wymianę tego przegubu i zobaczymy, czy to coś pomoże. A jak nie pomoże, to i tak będziecie mieli tutorial, jak wymienić taki przegub. Dobra, to co?
Walczymy.
Ściągamy zegarek. Wyczyścimy sobie to najpierw i zaraz jesteśmy.
Idzie, idzie. O, jest. A jak działa ta opaska? To teraz dzisiaj.
Dobra, co, zakładamy nową gumę?
Tak. Tu jest ta flansza, widzisz? Na uszczelkę.
Tak, tu no.
Tu.
No.
Czyli to idzie na zewnątrz, czyli to musi iść tak. Dobra, to, czyli od spodu idzie to. To jest takie małe, a dużo obciążenia na mało obrotowe. No i wiesz,
Nowy przegub już mamy wstawiony, wszystko poskręcane. I w takim stanie idziemy to teraz montować. Dogrywam końcówkę z telefonu, no bo GoPro mi się rozładowało. No jestem już w trakcie, a można powiedzieć już nawet po jeździe próbnej. Jeszcze tam jakieś delikatne dźwięki właśnie w tym zawieszeniu są, no ale te najgłośniejsze stukania zostały wyeliminowane, więc ten przegub na pewno był do wymiany. Tak więc jak macie jakieś stuki w zawieszeniu, no warto też właśnie sprawdzić sobie te przeguby i je w razie co wymienić. No a na mnie pozostało nic innego, jak się pożegnać z wami, zaprosić was do subskrypcji, komentowania, lajkowania, no i do następnego materiału. Na razie, cześć.